Cześć, witam Was na kanale AFRISO. Dostajemy od Was wiele zapytań dotyczących pracy pomp obiegowych zamontowanych w naszych gotowych układach hydraulicznych. W jaki sposób je dobrać oraz jaką charakterystykę pracy wybrać. Dlatego dzisiaj zaprosiliśmy do nas eksperta z firmy Wilo, który odpowie na Wasze wszystkie pytania. Jednak zanim zaczniemy, nie zapomnij proszę kliknąć w czerwone pole z napisem subskrybuj, dzwoneczek obok, tak aby nie ominąć żadnej naszej nowej produkcji. A teraz zaczynamy! Nasze gotowe zestawy hydrauliczne możecie wybrać w dwóch wariantach. Z zamontowaną pompą Wilo bądź Grundfosa. Są to moduł mieszający BTU, zestaw mieszający ze sprzęgłem hydraulicznym BPS oraz grupy pompowe Primoterm. Zamontowana w nich pompa Wilo to Wilo Para SC. Cześć, witam Bartosza Tywonka z firmy Wilo. Bartek, zobacz, przede mną krótka grupa pompowa z zamontowaną pompą Wilo. Czy możesz nam coś więcej o niej powiedzieć, a przede wszystkim wytłumaczyć wszystkie oznaczenia?
Oczywiście. Cześć Tomku, dziękuję za zaproszenie. W Waszych grupach pompowych jest zamontowana pompa Wilo Para. Jest to specjalna, dedykowana pompa do Waszych urządzeń, więc może przejdźmy do jej oznaczeń. Para to oznaczenie typu szeregu pomp dedykowanych dla urządzeń grzewczych, tutaj konkretnie dla grup mieszających afriso. 25 jest to przyłącze rurociągu, czyli jednocalowe. 6 nominalna wysokość podnoszenia. 43 to jest maksymalny pobór mocy, w tym przypadku od 3 do 43 W. SC oznacza Self Control, czyli pompa, którą będziesz mógł instalatorze samemu ustawić i wyregulować do danej instalacji. Poniżej pod nazwą pompy znajdziesz numer artykułu urządzenia, a pod nim znajdziesz datę produkcji. 20W10 oznacza 2020 rok, tydzień 10. Z prawej strony numer seryjny.
Bartek, powiedz mi, jak sprawdzić, czy ta pompa jest odpowiednia do danej instalacji?
Nic prostszego, musimy tylko ustalić po pierwsze, jaki to jest rodzaj instalacji. Załóżmy instalacja ogrzewania grzejnikowego czy ogrzewania podłogowego. Wybierzmy ogrzewania podłogowego, bo chyba najpopularniejsze aktualnie.
Pewnie.
Następnie musimy wiedzieć, jakie jest zapotrzebowanie na ciepło, czyli ile pompa ma tej mocy wpompować w naszą podłogę. Możemy to zrobić w prosty sposób, albo mając projekt, otwierając i w ten sposób wyciągając dane związane z zapotrzebowaniem na ciepło, albo jeżeli nie mamy projektu, możemy posłużyć się wskaźnikami. Na przykład nowy budynek budowany w 2021 roku, no będzie to około 45 W na metr kwadratowy. Jeżeli znamy powierzchnię grzewczą, którą chcemy obsłużyć, no to załóżmy będzie nasze 100 m2 razy 0, razy 45 W na metr kwadratowy, no to wyjdzie nam te 4,5 kW mocy.
Mamy moc, z mocy możemy obliczyć przepływ. Przepływ w prosty sposób możemy posłużyć się wzorem moc razy 0,86 dzielone przez delta T. Przy podłogówce będzie to 7 stopni różnicy temperatur, czyli wyjdzie nam około 0,55 m3 na godzinę. Jesteśmy już prawie na samym końcu, więc jeszcze jedna rzecz, którą musimy zwrócić uwagę, czyli wysokość podnoszenia. Czyli generalnie to, co finalnie na pompie będziemy ustawiali, czyli jak duża jest ta instalacja, jak rozległa będzie nasza instalacja od miejsca, w którym pompa jest zamontowana, do najdłuższej pętli i do jej powrotu.
Czy tutaj istotna jest wysokość budynku geometryczna?
Stanowczo nie. Przed laty był z tym duży kłopot. Wysokość geometryczna instalacji nie ma dla nas żadnego znaczenia. Tutaj będą liczyły się opory stawiane przez instalację. Dla przykładu bardzo często pompy 6-metrowe, które stosujemy w domkach jednorodzinnych, również są pompami 6-metrowymi w budynkach wielorodzinnych. Dlatego też musimy wyznaczyć wysokość podnoszenia. Jak to zrobić? Przede wszystkim musimy wiedzieć, jaka jest najdłuższa pętla w naszej instalacji. Nazwijmy to najdłuższy opornik dla naszego przepływu. W domu, który wzięliśmy za przykład, 100 metrów kwadratowych powierzchni grzewczej, najdłuższym opornikiem będzie ta pętla w salonie. Czyli mamy 34 metry kwadratowe salonu, w który wprowadzamy dwie pętle o długości 105 metrów bieżących. To będzie dla nas punkt wyjściowy dla wyznaczenia wysokości podnoszenia dla pompy, plus ten odcinek od grupy mieszającej Primatherm do rozdzielacza. Załóżmy 105 metrów plus ten odcinek około 10-15 metrów, to będzie nasza najdłuższa pętla, najdłuższy opornik i dla niego wyznaczam wysokość podnoszenia. Mamy długość najdłuższego odcinka. Musimy postawić teraz opór jednostkowy dla naszej instalacji, czyli otwieramy katalog producenta rur, które stosujemy w naszej instalacji i postawiamy jednostkowy opór. Powinna być to wartość referencyjna około 100 paskali na metr. I kolejnym elementem takim naszym składowym, ostatnim, będzie ilość oporów miejscowych, czyli wszystkie złączki, kolanka, zawory mieszające, czyli tak naprawdę wszystko to, co będziemy mieli w naszej instalacji ogrzewania podłogowego z grupą Primo Therm i zaworem mieszającym. Możemy wykorzystać do tego celu współczynniki branżowe i w tym przypadku będzie to współczynnik 2,6, który podstawiamy do wzoru i to tak naprawdę wszystko, żeby wyznaczyć wysokość podnoszenia. Mamy przepływ, mamy wysokość podnoszenia, więc sprawdźmy, czy punkt pracy mieści się na charakterystyce pompy.
Jak widzimy, punkt pracy idealnie wpisuje się w pole pracy naszej pompy, więc tą grupę Primotherm możemy bez problemu wykorzystać do tego naszego przykładowego domku. Bartek, powiedz nam teraz, w jaki sposób wyznaczyć wydajność pompy i sprawdzić, czy jest ona odpowiednia, jeżeli mamy instalację grzejnikową.
Jasne.
Wzór i zasada działania jest praktycznie taka sama. Pompa dalej ma pompować ciepło do trochę innych odbiorników. A ponieważ te odbiorniki są inne, zmieni nam się delta. To już nie będzie 7 stopni, tylko zazwyczaj 20. Czyli to musimy uwzględnić w naszym wzorze na przepływ. I druga rzecz, musimy w naszym wzorze na przepływ uwzględnić odległość od pompy do ostatniego grzejnika i z powrotem do pompy. To będzie nasza długość instalacji. Pozostałe zmienne są takie same, więc musimy podstawić to do naszego wzoru i sprawdzić, ile nam wyjdzie wysokości podnoszenia. No i znowu sprawdzić na charakterystyce pompy.
Wiemy już, jak sprawdzić, czy pompa jest odpowiednia na daną instalację. Teraz przejdźmy do odpowiedniego jej ustawienia. Bartek, jesteś w stanie coś więcej powiedzieć?
Jak najbardziej, po to też przyjechałem. Pompy Para mają kilka funkcji, kilka możliwości, stąd też ten dopisek w Waszym modelu SC Self Control, a więc instalatorze ustaw pompę konkretnie do swoich potrzeb. Mamy trzy biegi do ustawienia, tak naprawdę trzy tryby i w każdym z nich trzy nastawy. Stała prędkość obrotowa, trzy biegi, zmienna prędkość obrotowa i stałe ciśnienie, trzy nastawy i charakterystyka proporcjonalna, czyli też zmienna prędkość obrotowa, ale proporcjonalne ciśnienie i również trzy nastawy i kilka jeszcze takich ciekawych funkcji, które pokażemy dzisiaj. A żeby pokazać dokładnie, jak te tryby działają w instalacji, do której instalacji one są bardziej dedykowane, wykorzystamy nasz model funkcyjny, czyli taka mini instalacja, mini układ zamknięty, w którym mamy pompy obiegowe, mamy wskaźnik przepływu w formie rotametru, mamy manometr różnicowy, który nam pokaże tą rzeczywistą wysokość podnoszenia, czyli tą różnicę ciśnień, którą pompa wytwarza. No i obiekt nasz zamknięty z symulacją grzejnika, elementy przezroczyste, żebyśmy zobaczyli, co tam w tej wodzie pływa, i powrót do naszego zaworu regulacyjnego, w którym będziemy symulowali otwieranie, przymykanie się instalacji. Mamy grupę bezpieczeństwa z zaworem, z manometrem. Mamy aktualnie prawie 2 bary ciśnienia, więc instalacja jest nabita. I mamy naczynie przeponowe, widzimy część gazowa, część wodna, więc praktycznie prawdziwa instalacja grzewcza, więc do dzieła. To zacznijmy od pierwszego biegu. Będzie to bieg 100-obrotowy, który jest już teraz ustawiony po uruchomieniu pompy. Włączmy przepływ. O, tutaj otwórzmy nieco instalację. Mamy jakieś 700 litrów na godzinę. Widzimy na manometrze różnicowym, że pompa wytwarza praktycznie maksymalne ciśnienie, jakie teraz mamy. I przejdźmy do samej jednostki pompowej. Widzimy aktualnie pompa ustawiona jest na biegu trzecim, czyli światełko świeci nam się dioda na numerze 3 i na nastawie charakterystyce stałoobrotowej, czyli docelowo w tym momencie mamy ustawioną pompę elektroniczną jak pompę 100-obrotową. Jest to trzeci bieg, największa prędkość obrotowa pompy i tego typu charakterystyka, pierwszy, drugi czy trzeci bieg 100-obrotowy dedykowana jest najczęściej do instalacji ładowania zasobnika czy do układów o stałym przepływie, jak dolne źródło, jak układy z pompą ciepła czy układy chłodnicze. Żeby zmienić bieg z trzeciego na drugi, wystarczy kliknąć raz przycisk. Widzimy, że delikatnie spadł nam przepływ i jednocześnie obniżyła się różnica ciśnień wytwarzana przez pompę. Dokładnie teraz pompa wytwarza 3,5 metra. Na manometrze mamy w barach, czyli 0,35 bara. Jest to 3,5 metra słupa wody, które pompa teraz utrzymuje. I jak ustawię jeszcze raz ten nasz przycisk, czyli wejdę na pierwszy bieg stałej prędkości obrotowej, widzimy, że różnica ciśnień nam spadła do 0,19 bara, czyli 1,9 metra. Nieznacznie również opadł nam przepływ, bo zmniejszyła się nieco prędkość obrotowa. To jest pierwsza charakterystyka, czyli charakterystyka stałej prędkości obrotowej. Drugi tryb pracy, który możemy ustawić na pompie, jest to charakterystyka zmiennej różnicy ciśnień. Jest to charakterystyka, która jest dedykowana przede wszystkim do instalacji ogrzewania grzejnikowego. I również w tym przypadku mamy trzy nastawy, które możemy wprowadzić. Przede wszystkim, żeby uruchomić tryb, czyli przejść z charakterystyki stałoobrotowej na różnicę ciśnień, musimy raz jeszcze wcisnąć zielony przycisk. Dioda zaświeci nam się pod lewym kwadracikiem charakterystyką zmiennociśnieniową i możemy zaobserwować, co się dzieje na naszym modelu, na przepływie i na różnicy ciśnień. W tym momencie pompa pracuje na swojej maksymalnej charakterystyce, więc pewnie nawet nie zauważymy różnicy między stałą prędkością a zmienną różnicą ciśnień, ale zobaczymy ją w sytuacji takiej bardziej życiowej, czyli jeżeli instalacja nam zacznie się dławić, czyli zasymulujemy zadziałanie zaworów termostatycznych. Rośnie nam temperatura w pomieszczeniu, rośnie nam temperatura na zewnątrz, nie potrzebujemy tak dużo ciepła, więc kryzujemy tą instalację, żeby delikatnie schłodzić nasze pomieszczenie. Ja zrobię dokładnie to samo, czyli skryzuję naszą instalację, dławiąc przepływ z 700 litrów na około takie 200 litrów na godzinę, czyli powiedzmy takie nasze warunki wiosenne. Widzimy, że pompa z ponad 5 metrów automatycznie zmniejszyła tą różnicę ciśnień do wartości no niespełna 3,5 metra słupa wody, 0,35 bara. Ta charakterystyka dlatego dla instalacji ogrzewania grzejnikowego, bo im bardziej będziemy dławili instalację, tym mniejszy spadek ciśnienia na zaworach, czyli tym ciszej będzie pracowała nasza instalacja. I w tym przypadku również mamy możliwość ustawienia trzech biegów. To był bieg numer 3, czyli najwyższa wysokość podnoszenia dla pompy. Jeżeli wciśniemy jeszcze raz zielony przycisk, zmniejszy nam się nastawa, czyli jeszcze delikatnie pompa doreguluje się do mniejszej wysokości podnoszenia i ostatnią, najniższą wartością, którą możemy ustawić, jest bieg pierwszy, czyli około 3 metrów słupa wody. Przy zdławieniu będzie to niespełna 1,5.
Trzecim i ostatnim zarazem trybem, który możemy ustawić na pompie Para, jest charakterystyka stałej różnicy ciśnień. To właśnie jest ta charakterystyka, którą my proponujemy i którą zalecamy do stosowania w instalacjach ogrzewania podłogowego. Zacznijmy może od jej ustawienia. Raz jeszcze klikając na zielony przycisk, pompa, a raczej regulator przeskoczy z biegu zmiennociśnieniowego na tryb stałociśnieniowy i najwyższą jego nastawę, czyli nasz trzeci bieg. W tym momencie widzimy, że pompa wytwarza ponad 5 metrów słupa wody, 0,5 bara. To jest też dobry moment, żebyśmy przeszli do ustawienia pompy do naszego przykładu, czyli do domu jednorodzinnego, w którym mamy 100 metrów ogrzewania płaszczyznowego i w którym przed chwilą obliczyliśmy, że wymagana wysokość podnoszenia dla pompy wynosi 3 metry. Widzimy, że zgodnie z charakterystyką bieg numer 3 jest biegiem zbyt wysokim, natomiast bieg numer 1 jest biegiem zbyt niskim. Stąd z góry możemy ustawić charakterystykę biegu drugiego. Widzimy w tym momencie pompa doregulowuje się do 3,5 metra, czyli do nastawy biegu numer 2 i w tym momencie również możemy ustawić, wyregulować naszą instalację tak, aby zgadzał nam się i zarówno przepływ, jak i wysokość podnoszenia. Charakterystykę ciśnienia mamy stałą w tym momencie. Przepływ widzimy, że mamy delikatnie za duży, jest 600 litrów na godzinę. Nam z naszych wyliczeń wyszło około 550 litrów, więc delikatnie naszą instalację musimy zdławić, a fizycznie wyregulować zgodnie z pętlami, zgodnie z obiegami na rotametrach, które rozdzielają nam ten przepływ do poszczególnych pętli. Widzimy, że stałe ciśnienie dalej jest stałe, jest utrzymywane, więc w tym momencie mogę zasymulować Państwu, zasymulować Wam różnicę między charakterystyką proporcjonalną a charakterystyką stałociśnieniową. Przy tej charakterystyce proporcjonalnej, tej grzejnikowej, jak dławiłem instalację, to pompa zmniejszała różnicę ciśnień. W tym momencie zostawiam bieg numer 1 i dławię instalację, czyli mamy coraz cieplej na zewnątrz, więc nie potrzebuję tak dużo ciepła również w naszą podłogę, więc ponownie przechodzę w ten nasz tryb taki wiosenny, czyli 200 litrów na godzinę i zobaczmy, co się wydarzyło na naszej charakterystyce ciśnienia. Dalej pompa utrzymuje to ciśnienie, które ustawiliśmy. I tak do całkowitego zamknięcia zerowego przepływu będzie działała pompa na trybie proporcjonalnym. To teraz pójdźmy w drugą stronę i otwórzmy instalację, a wręcz wyjdźmy poza charakterystykę regulacji, ponieważ stałe ciśnienie pompa będzie wytwarzała tylko pracując w swoim polu. Mamy 3,5 metra, zerowy przepływ. Otwierajmy.
instalacji. Zobaczmy, w którym momencie ta różnica ciśnień już nie będzie stała, będzie nam gdzieś tutaj delikatnie uciekała. Widzimy, mamy już nasze wymagane 550 litrów, dalej charakterystyka jest 3,5 metra i otwieramy do 1000 litrów, czyli już prawie dwa razy więcej niż nasze zapotrzebowanie. Nieznacznie już nam zaczęła charakterystyka spadać, 3,3 metra podnoszenia i otwórzmy całkowicie na maksymalny przepływ. Na maksymalny oczywiście przepływ dla naszej małej instalacji. Mamy dokładnie teraz 1800 litrów, 1,8 metra sześciennego i pompa w tym momencie już nam delikatnie wypadła z charakterystyki regulacji i pracuje na charakterystyce stałoobrotowej, czyli dokładnie w tym momencie utrzymuje 2,6 metra słupa wody. Mamy już ustawioną pompę do naszej instalacji. Teraz warto byłoby zabezpieczyć się przed kontaktem z osobami trzecimi, na przykład dziecko, które może wejść do kotłowni i zmienić coś na ustawieniach pompy. Taką możliwość dają pompy Wilo Para. Możemy zablokować sterownik poprzez wciśnięcie zielonego przycisku i przytrzymanie go około 8 sekund. W tym czasie zobaczymy, że kilkukrotnie zaświecą nam się wszystkie diody na pompie. W momencie, w którym zaświecą się one trzykrotnie, będziemy mieli włączoną funkcję zablokowania ustawień. Teraz każda osoba, która podejdzie i wciśnie zielony przycisk, nie zmieni żadnej nastawy na pompie, dalej mamy pompę zablokowaną. To może pokażę jeszcze, jak odblokować pompę, tak abyśmy mogli jako serwisanci, jako specjaliści pompę ponownie ustawić. Dokładnie ta sama sytuacja, ta sama procedura. Wciskamy zielony przycisk, przytrzymamy około 8 sekund, aż trzykrotnie zaświecą nam wszystkie diody. Raz, dwa, trzy. I mamy ponownie odblokowaną pompę i mogę zmienić bieg na na przykład mniejszy, jeżeli ktoś skarży się na hałas w instalacji.
Dzięki Bartkowi wiecie już, w jaki sposób dobrać odpowiednią pompę do instalacji, jaką wybrać charakterystykę pracy. W kolejnym odcinku z Bartkiem poruszymy najczęstsze problemy wynikające z eksploatacji pomp obiegowych na instalacji. Dlatego też zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę dla Bartka oraz subskrypcji naszego kanału. Zachęcam Was również do obejrzenia filmu o grupach pompowych Primotherm z zaworem obrotowym o zmiennym współczynniku KVS. Link tutaj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.